Czuję się młodo. Doppelherz Vital Kapsel daje mi siłę dwóch serc.
Doppelherz. Siła dwóch serc. Doppelherz Vital Kapseln zapobiega miażdżycy i wspomaga układ sercowo-naczyniowy.
Bolą cię nogi, cierpisz z powodu żylaków, dokuczają ci obrzęki. Wtedy pomoże ci Hirudoid. Hirudoid dzięki głębokiemu wnikaniu w skórę i tkanki wzmacnia układ żylny, usuwa ból, zwalcza obrzęki. Hirudoid działa szybko i skutecznie. Hirudoid to zdrowe nogi.
Sunset zwycięża na wszystkich frontach.